<laughs> Ale będzie fajnie!
Jestem Valentino Przystojniak. Te wszystkie beztroskie wręcz się na mnie rzucają.
Kudłate bestie.
A co to za...
Dupa. Zdarłem ją z...
Lorda Hagena.
Co? To jest...
Śmieć.
Mieszkają tam potężnej postury i wzrostu.
Tępe chuje.
Więc jeśli nie czujesz się na siłach, żeby je pokonać, lepiej tam nie idź.
Będę robił, co mi się podoba. To może tak.
Twoja babcia.
Opierdala kiełbachy kosmitom.